Siemanko, witam wszystkich. Jestem niesamowicie zaskoczony odbiorem ostatniego materiału o Sylasie. Dziękuję wszystkim za naprawdę miłe i zachęcające komentarze. Widzę, że większość z Was prosi o historię poszczególnych postaci i mówiąc szczerze, nie wiem do końca, jak to zrobić, to znaczy w jakiej kolejności, żeby to było w miarę sprawiedliwe. Nie wiem, czy da się na ety przeprowadzić ankietę, dlatego dodaję ją z arkuszy Google. Będzie ona oczywiście w opisie. Będą tam znajdowały się wszystkie postacie, o których pisaliście w komentarzach i na następny film wybiorę tą, na którą najwięcej osób zagłosuje. Już teraz bardzo dziękuję i serdecznie zapraszam do oglądania materiału o Akshanie.
Naprawiam świat po jednym draniu naraz.
Akshan pochodzi z Shurimy, z miasta Marwi. Bohater wychowywał się głównie na ulicach, więc zaznał niesprawiedliwości świata już od swoich pierwszych dni. W owym mieście główną władzę sprawowali tzw. Watażkowie, którzy zagarniali dla siebie wszystko, co im się podobało. Nie można było się im sprzeciwiać. Mieszkańcy miasta przyjęli taktykę obronną, to znaczy nie interesowali się sprawami innych. Pilnowali wyłącznie własnych spraw oraz starali się nie wyróżniać aż nadto. Akshan z początku również próbował nie wtrącać się w sprawy innych, jednak był typem człowieka, który nie potrafił biernie przyglądać się niesprawiedliwościom w stosunku do innych osób. Coraz częściej zdarzało mu interweniować się w sytuacjach, gdy ktoś postępował źle, niegodziwie w stosunku do innych osób. Jego charakter i uczynki przysporzyły mu wiele wrogów, przez to łatwiej wcale nie miał. Pewnego dnia przytrafiła się mu tragedia. Akshan został pobity niemal na śmierć. Mały spoiler, naprawdę tamtego feralnego dnia umarł, ale wszystko wyjaśnię wraz z jego historią. W tym tragicznym momencie szczęście jednak do niego zawitało. Starsza pani w imieniu Shadia znalazła go nieprzytomnego, tak naprawdę nieżywego na ulicy, która znajdowała się niedaleko jej domu. Kobieta wyróżniała się bardzo mocno na tle innych mieszkańców. Statystyczny mieszkaniec Marwi przeszedłby obojętnie obok chłopaka, ale nie Shadia. Zabrała chłopaka do swojego domu i udało się go uratować. Natomiast Shadia była członkinią zakonu Strażników Światła, który miał za zadanie walczyć z Harrowing i jego wysłannikami. Akshan zamieszkał z Shadią. Strażniczka przez spędzanie czasu wraz z nowym lokatorem odkryła, że posiada on dość ciekawe cechy. W szczególności Akshana wyróżniała odwaga oraz sumienie i nie miał on problemu, by wzbudzać sympatię innych osób. Te cechy są szczególnie ciekawe jak na mieszkańca Marwi, gdyż są oni zazwyczaj tacy, można powiedzieć, że w szarym kolorze. Osoby, które nie interesują się innymi, starają się nie wyróżniać oraz nie są odważni, gdyż nie są w stanie sprzeciwiać się niesprawiedliwości. Strażniczka uważała, że bohater posiada naprawdę ogromny potencjał, więc postanowiła zawrzeć z nim układ. Powiedziała, że pozwoli mu u siebie zostać pod warunkiem, że będzie trzymał się z dala od swoich wrogów oraz że poświęci się zakonowi. Chłopak się na to zgodził. Shadia uczyła go wszystkiego, co tylko wiedziała. Szczególnie uczyła go przetrwania, gdyż była samotną strażniczką, więc musiała na ten temat wiedzieć naprawdę sporo. Czas mijał, a Akshan z zadziornego chłopca wyrósł na krzepkiego mężczyznę, który stał się zgubą wszystkich nikczemników. Shadia uczyła Akshana dalej, jednak z biegiem czasu zaczęła się stawać coraz bardziej zdystansowana i smutna. Dla Akshana Shadia była bardzo bliską osobą, jak i na odwrót. Zauważył on jej zmianę, więc zaczął wypytywać.
W końcu strażniczka postanowiła wyjawić mu prawdę, dlaczego jest bardzo zmartwiona ostatnimi czasy. Powodem było nadchodzące harrowing, które miało być większe niż ktokolwiek by widział czy przypuszczał. Jednak nie była to sytuacja bez wyjścia. Pokładała ona nadzieję w starożytnych broniach strażników, które były pogrzebane w grobowcach w Shurimie. Poszukiwania ich poszły na marne, gdyż nie było już tych broni na ich miejscach. Zostały one zagarnięte przez lokalnych watażków. Strażniczka, zdając sobie sprawę, że nie ma wyboru, zwróciła się do nich, prosząc lub co lepiej odda sytuację, błagając, by zwrócili starożytne artefakty na rzecz walki z harrowing, które nadchodziło już wielkimi krokami. Watażkowie, jak się można domyślać, oczywiście odmówili. Jedyna nadzieja została pogrzebana w tamtym momencie, ale strażniczka nie postanowiła się poddawać. Postanowiła sprawdzić wraz z Akshanem arsenał, który posiadała. Podczas sprawdzania stanu arsenału, Akshan natknął się na bardzo ciekawą broń. Ową bronią był tak zwany rozgrzeszacz, który był przepełniony potężną, pradawną magią. Owa broń posiadała zdolność wskrzeszania. Warunkiem wskrzeszenia umarłego było zabicie jego zabójcy przy jej użyciu. Shadia, zauważywszy, co ogląda i dotyka Akshan, natychmiast zabrała mu tą broń i zakazała z niej korzystać. Powiedziała, że nikt nie powinien jej dzierżyć, a sprawa życia i śmierci powinna zostać w rękach przeznaczenia. Akshanowi nie podobały się zasady zakonu. Nie rozumiał oraz nie chciał podporządkować się przeznaczeniu, o którym tak dużo mówiła Shadia. Życie spędził oglądając, jak niesprawiedliwość dotyka dobre osoby. W tym momencie wiedział już tylko, że jeśli przeznaczenie naprawdę istnieje, to zdecydowanie potrzebuje ono pomocy, którą był w stanie zapewnić właśnie rozgrzeszacz. Akshan ciągle wypytywał Shadię o historię owej broni. Czas upływał, pytań narastało, aż w końcu Akshan dokonał odkrycia, które było naprawdę wstrząsające. Lata temu, gdy został pobity i uratowany przez strażniczkę, to tak naprawdę wtedy umarł, a Shadia wskrzesiła go przy pomocy rozgrzeszacza, zabijając przestępcę, który zgotował mu koszmar. Teraz w głowie Akshana była tylko jedna myśl, a mianowicie, że jest bardzo dużo osób, które zdecydowanie bardziej zasługują na to, by zostać wskrzeszonym przez tą broń niż on. Podczas gdy Akshan rozmyślał o zakonie, sprawiedliwości oraz owej broni, Shadia nadal próbowała naciskać na watażków i ubłagać ich o zwrót artefaktów. Napięcie narastało coraz bardziej, aż doszło do tragedii. Pewnego dnia Akshan przechodził obok miejsca, gdzie niegdyś został śmiertelnie pobity. W tym momencie znalazł tam ciało, niemal w tym samym miejscu, gdzie on się wcześniej znajdował. Zamordowaną osobą była niestety jego mentorka Shadia. Była to dla niego bardzo dotkliwa tragedia, jednak bohater dokładnie wiedział, co powinien teraz uczynić. Wprowadził parę zmian w rozgrzeszaczu i postanowił dokonać zemsty na watażce, który zabił Shadię. Nie wiedział, który z nich dokładnie to zrobił, więc postanowił zabijać jednego po drugim, aż w końcu Shadia zostanie wskrzeszona. To nie koniec historii Akshana. Mamy jeszcze do dyspozycji dwie rzeczy z jego historii. Jedną z nich jest opowiadanie w poszukiwaniu zagubionych rzeczy. Przejdźmy więc do niego.
Opowiadanie zaczyna się kilka tygodni po zamordowaniu Shadi. Akshan bardzo przeżywał utratę mentorki. Gromadził wszystkie rzeczy, jakie tylko mu po niej zostały, a i tak w umyśle postać Shadi stawała się coraz bardziej zamazana. Dosłownie jakby mu umykała. Akshan często wyjmował rysunek, który przedstawiał Shadię. Na niego patrzył, po chwili zamykał oczy, by przypomnieć sobie jej rysy twarzy, jednak to coraz częściej zaczynało go zawodzić, a ona stawała się coraz bardziej niewyraźna. Akshan zdezorientowany i przerażony zaczął rozmyślać, dlaczego ona mu ucieka. Wpadł na pomysł, by zdobyć coś, co pomoże mu zachować wspomnienia o niej. Akshan udał się do targowiska, gdzie w zaułku dostrzegł młodą, bezdomną kobietę, która na swoim nadgarstku miała bardzo dobrze mu znaną bransoletkę z masy perłowej. Akshan zaczął wypytywać kobietę, skąd ona to ma, od kogo to zabrała. Kobieta niechętnie chciała powiedzieć, od kogo to ma, gdyż może to przysporzyć problemów, w końcu to miasto Marwi, gdzie nie wolno wtrącać się w sprawy innych. Po dość wyczerpującej rozmowie kobieta powiedziała, że ma to od tak zwanego diabła z wydm, który mieszka w pałacu na podgórzu. Kobieta twierdziła, że nie ukradła mu tej bransoletki, a jedynie wzięła to jako zapłatę za posprzątanie jego stajni. Akshan podziękował i powiedział, że wybiera się do niego na odwiedziny, gdyż może być w posiadaniu większej ilości pamiątek po Shadi. Kobieta próbowała go od tego odwieść, użyła nawet argumentu, że nie powinien tam się udawać, gdyż owa osoba jest mordercą. Akshan powiedział, że akurat to już wie i udał się do tego pałacu. Pod osłoną nocy w największym mroku dostał się do dobrze strzeżonej posiadłości watażki. Owy diabeł z wydm spał. Akshan obudził go, przystawiając mu pistolet do głowy, a drugą ręką zakrywał twarz, aby ten nie krzyczał. Zaczął wypytywać, skąd on miał tą bransoletkę oraz czemu obok niego znajdują się jeszcze cztery takie same bransoletki, które również należały do Shadi. Watażka odpowiedział, że jej nie zabił oraz że wie, kim jest Akshan i że zabicie go nie zwróci jej życia, oraz zapytał się Akshana, czego on tak naprawdę chce. Akshan odpowiedział, że wie, że czas na wskrzeszenie jej prawdopodobnie już dawno przeminął i że jedyne, czego teraz chce, to pokoju. Akshan wystrzelił pociski światła z broni. Owy diabeł z wydm umarł. Strażnicy przybiegli jak najszybciej do jego pokoju, jednak bohater zdążył już uciec i zniknąć w ciemności. Bohater powrócił do miasta, gdy słońce znowu się wznosiło. Przechadzał się uliczkami i rozmyślał. Patrzył na te bransoletki i próbował wyobrażać sobie twarz Shadi, jednak teraz jeszcze słabiej ją widział. Nie wiedział, dlaczego tak się dzieje. Wiedział tylko, że jego mentorka nie pochwaliłaby zabicia przez niego diabła z wydm. Przewracał jedną z bransoletek w dłoniach i zauważył drobny napis wygrawerowany po jej wewnętrznej stronie. Oddaj wszystko, a żyć będą wszyscy. Była to stara mantra strażników, którą bardzo dobrze znał. Nagle dostał olśnienia. Udał się do zaułku, gdzie śpi zazwyczaj bezdomna kobieta. Podarował jej te bransoletki i dodał, by sprzedała je jubilerowi z dzielnicy przypraw, gdyż on zaproponuje po prostu korzystniejszą cenę. Po akcie dobroci z jego strony był niesamowicie zadowolony ze spojrzenia bezdomnej. Pomimo że w tym momencie rozstał się z pamiątką po jego mentorce, w jego wyobraźni powróciły jej rysy twarzy i widział ją dokładniej niż kiedykolwiek. Ostatnia rzecz, w której widzimy bohatera, jest cinematic Strażnicy Światła Rozgrzeszenie. Oczywiście jeszcze chwilę przed cinematikiem pojawia się Akshan. Lucian, jeden ze Strażników Światła, wyrusza do Shurimy, aby zwerbować jeszcze jednego strażnika z potężną bronią zwaną Rozgrzeszaczem. Gdy udaje się do Shurimy, spotyka Akshana, który rozpoznaje w nim strażnika.
Między bohaterami wywiązuje się rozmowa. Lucian mówi, że szuka strażniczki tego zakonu. Akshan przekazuje mu, że była jego mentorką i niestety już nie żyje. Lucian próbuje przekonać chłopaka, żeby do nich dołączył, gdyż rozgrzeszacz jest niezbędny, aby przywrócić życie zmarłym. Akshan finalnie dołącza do grupy strażników, w których skład wchodzi Lucian, Senna, Graves oraz Vayne. Przystępują oni do finalnej walki z Viego. Z początku zostają przez niego pokonani, a sam Viego zabiera Gwen oraz Sennę do innego wymiaru, gdzie udaje się również przedrzeć Akshanowi. Dodam, że chyba Gwen oraz Senna w tamtym momencie są martwe. Tak mi się przynajmniej wydaje. Kiedyś jak był ten event, to można było czytać tą historię w kliencie Lola, ale tego dokładnie nie pamiętam. Lecz wydaje mi się, że Lucianowi potrzebny był rozgrzeszacz, żeby wskrzesić Sennę, która chyba, dodam tutaj, że chyba, musiała umrzeć, by pokonać Viego, ale nie jestem tego pewien. Viego udało się przyzwać pełną duszę Izoldy, czyli swojej ukochanej. Izolda zaczyna prawić mu morały oraz prawdę. Mówi Viego, że po co było to całe zrujnowanie? Czy nie było to przypadkiem przez głupią obsesję? Dodaje, że kochała go do ostatniego tchnienia i dlaczego dla niego to było za mało. Mówi, że ich tragedia powinna umrzeć wraz z nią, po czym patrzy się na Akshana i mówi, a teraz pozwól mi spocząć. Akshan wystrzeliwuje wiązkę światła prosto w Izoldę i ta odchodzi. Wraz z odejściem Izoldy wskrzeszona zostaje Senna oraz Gwen, przynajmniej tak mi się wydaje. Strażnicy światła pokonują Viego i go pieczętują. Na koniec jest chwila czułości między Lucianem i Senną, a Akshan podchodzi do Vayne i próbuje ją objąć, jednak ta uderza go łokciem w brzuch. To już wszystkie rzeczy, jakie udało mi się znaleźć o Akshanie. Mam nadzieję, że wyczerpałem materiał oraz że wam się podobał. Przypominam, że jeśli podobają wam się filmy, to prosiłbym o pozostawienie suba, lajka oraz komentarza. Jeszcze raz bardzo dziękuję za mega miłe komentarze w ostatnim filmie. Przypominam o ankiecie, która znajduje się w opisie. Chciałbym z tego miejsca życzyć wam wesołych i zdrowych świąt. Jeszcze raz bardzo dziękuję i do następnego.